Siemano, z tej strony Drover, a dzisiaj zostaniemy prawdziwymi youtuberami, a dokładnie znajdujemy się w grze pod tytułem YouTuber Tycoon, więc bez przedłużania zostaw łapkę w górę, subskrypcję, komentarz i zapraszam cię do oglądania. Dobra, na czym ta gra polega? Widzę, tu mamy swoich subskrybentów, na razie zero i zero cashu, no to tak jak zwykle. Zaklejmujemy sobie tutaj nasz domek, tu już widzimy innych youtuberów, kurczę, tu już są dowaleni. Dobra, jaki youtuber jestem? Nie wiem, weźmiemy sobie awatar, w sumie coś... O, cookie! Okej, tu mamy jakichś youtuberów już podanych, okej. Co my możemy tutaj zrobić? Za Robuxy możemy autokolekta i dwa razy cash kupić, no na razie może nie. Dobra, idziemy tutaj. Co to jest? O co tu chodzi? Ja tu pięć dolców zarabiam? O co tu chodzi? O, pięć dolców zarabiam, no i dobra. Jak to wypłacić mi powiedz? No ja już zadowolony. Co, muszę na tym stanąć? Okej, to jest coś takiego, dobra. Czyli mamy już dziesięć dolców, tutaj sobie płacamy trzydzieści łącznie, okej. Ulepszymy sobie to może. No i dobra, mamy drugi, już zarabiam po dwadzieścia sześć dolców, dobra, ale ten, ale to jest proste. Jezu, jakby takie zarabianie na YouTubie było proste, to byłoby wyś-, wyśmienicie. Dobra, ulepszamy, o kurde, dobra, pokaż jak u innych to wygląda. Komputer sobie mogę kupić za sto dolców, to za chwilę, jak u innych to wygląda. Pokażcie mi tutaj sąsiada. Kogo my tutaj dokładnie mamy? Mamy R F, to ciekawy nick ziomek ma. Mogę do ciebie zajrzeć, ziomek? Mogę. Pokaż, co ty tu robisz. Update komputer, może za dziesięć tysięcy subów zupgrade'ować sobie kompa, okej. Dobra, co on tam streamuje? Jak chłop ma sto dwadzieścia subów na sekundę? Nie no, zazdroszczę ci. Naucz mnie być youtuberem, proszę. No dobra, nie będziemy się przejmować, nie chcę nam pomóc, będziemy lepszymi youtuberami od nich. Tu widzę, ludzie mają sześćdziesiąt jeden bilionów subów, nie no to chyba więcej niż PewDiePie nawet. Co za ludzie. Ja na razie mam zero subskrybentów, więc co? Trzeba trochę to ulepszać i zdobywać suby. Dobra, mamy już czterysta cashu, więc plan jest taki, żeby kompa sobie kupić. No i mamy naszego pierwszego kompa, kozacko. I co tutaj? Okej, nagrywam, edytuję i co tu się daje? pięć subów na sekundę dostaję, okej. Spoko sprawa, żeby tak było w realu, giga spoko, dziesięć subów, okej, czyli wystarczy tu siedzieć. A da się ulepszyć tego kompa? Chyba się dało, tak jak u niej. piętnaście subów na sekundę, dobra, zaraz tu biliony subów będę miał, będę naj, najsławniejszym youtuberem na świecie, gościu. Okej, ściany sobie zbudowałem, bo nie mogą do mnie zaglądać, taka bieda, jakby, o chłop, co ma to studio, to jest chyba ten ziomek, nie no, idę tam zajrzeć, jaki on ma chłop studio. I ja nie wierzę. Chłop, co ma przycisk od YouTube'a, stanowisko gamingowe, co jest? Ma pół miliona subów na sekundę. Nie no, ale stanowisko ma dowalone. <laughs> I moje panda tutaj. <laughs> Nie no, ale niki to trzeba im przyznać, kreatywne mają. Chyba trzeba takie ustawiać na YouTubie, żeby osiągnąć taki sukces jak oni. Chłop ma trzysta siedemdziesiąt sześć milionów subów już, wow. Mogę do niego zajrzeć. Oj.
Chyba nie pozwolił, chyba nie pozwolił, chyba wywalił mnie z domu. No i co, no zbyt famous, żeby zaglądać do nich. Zbyt popularni, żeby zaglądać do nich. Dobra, jakiś ziomek nie może być sławniejszy od nas. Kupujemy sobie te bonusy. pięćdziesiąt, no i dobra, bierzemy to. Dwa razy więcej cashu dostaniemy. Autokolekta też kupujemy oczywiście. siedemdziesiąt robuxów to nie jest bardzo dużo, ale zaraz ich tu przebijemy, coś czuję. Dobra, tysiąc pięćset słów, co tu mogę? Okej, łóżko sobie odblokować i sobie też szafę odblokujemy. Spoko, spoko, półkę w sumie. Dobra, tu muszę upgrade'y pokupować. Dobra, dawaj te studio, zaraz takie dowalimy, że oni będą nam zazdrościć. Ile już mamy? To i siedemset, to powinno samo nam zbierać z tego co widziałem. Ścianę sobie ulepszymy oczywiście. Gdzie tu jeszcze dalej? Dawaj im następną ścianę ulepszymy. W międzyczasie trochę mało subów mamy, trzeba sobie nadrobić subami. A jeszcze trochę trzeba popracować i będę miał na własny telewizor, więc jeszcze sekundka. Daję osiemdziesiąt na sekundę, no i dobra, telewizor sobie odblokujemy. Patrzcie jaka plazma, jak to jest siedemdziesiąt cali jak nic, dowalona. I to wszystko za, z YouTube'a, wszystko z YouTube'a. Taki dom sobie postawiłem w dziesięć minut. Lepszymy sobie naszą tutaj wytwórni subskrypcji, nie wiem co to jest, ale dowalone to jest, bardzo fajne. Ile tu mamy? Okej, ścianę postawiliśmy. Tutaj znaki zapytania z dwa i pół tysiąca dolców. No dobra, kupimy to. Co to jest? Miecz mam jakiś. Gościu, ja mam jakiś miecz na chacie. Dobra, kupiłem sobie tu drzwi. Zamykamy, żeby nam się tu nie włamali. Lecimy tutaj, subskrypcje. Komputer mogę upgrade'nąć. Dobra, jaki teraz będę miał kompa? Nie, no teraz to komputer jest dowalony, ale subów mało idzie, więc trzeba nadrabiać subami, bo kurczę, już tu widzę, nas gonią, gonią. Jesteśmy przedostatni na serwie, dobra, no praktycznie teraz. Nie no, po co ja się bawię, jak już właśnie się przebiłem nawet w moim głównym kanale na YouTubie. Już mam więcej subów niż na głównym kanale na YouTubie. Co jest? Już mam trzydzieści koła subów. Dobra, ile tutaj? osiemset subów na sekundę, no i piękna sprawa. Pa, jaki mam miecz, kurczę, jaki dowalony. Nie no, piękna sprawa. Teraz taki coś sto tysięcy aż kosztuje, no to już... Zobaczymy, czy będzie nas stać. O, szyby sobie mogę ulepszyć, więc bierzemy szyby do domku. No i jak to wygląda? Ta chata coraz lepiej wygląda. Zaraz będą nam zazdrościć. Dobra, tajna misja. Idę do sąsiadki, prąd jej odłączyć, może nie zauważy, więc gasimy jej prąd. Ty, jest bez kitu coś takiego. Ale to kosztuje sto robuxów. Oj, kusi, kusi. Jeżeli będziecie chcieli więcej takich odcinków, myślę, że będę tu mógł doładowywać robuxy i sabotażować ludzi, więc tylko... Co jest? Co tu, co mi zrobiła? Halo, ja ci nic nie zrobiłem, ale nie miła. No i dobra, no to teraz musicie dobijać łapki, pisać komentarze, że chcecie. No i dobra, no i będziemy tak sabotażować tutaj naszą sąsiadkę. Nie może być lepsza od nas. Dobra, ja tu już dowalony, ja to, ja to już mogę nic nie robić teraz. Mam sto tysięcy subów, mogę coś tu, srebrny przycisk mogę ulepszyć, okej? Gdzie on jest? Gdzie jest mój srebrny przycisk? Halo, halo, srebrny przycisku, gdzie jesteś? Na razie to trzeba więcej mamony zarabiać, więc ulepszymy sobie to. Co my tu możemy jeszcze ulepszyć? Tego nie mogę kupić, bo sto tysięcy, ale gdzie jest nas, nasz srebrny przycisk YouTube'a? Halo, halo. Jest, mamy tutaj, patrzcie to. Normalnie. A oficjalnie wbijamy moje pierwsze pół miliona subów. Mamy to. Dziękuję wszystkim, co ze mną byli. Z okazji pół miliona subów. Myślę, że mogę sobie, nie wiem, upgrade'nąć, kurczę, stanowisko.
Nie wiem, ulepszyć sobie bookshelfy. No i kurde, jakie teraz stanowisko, chłopie, dwa monitory, komputer gamingowy, nawet smok ze mną siedzi. Tylko brakuje mi kawusi popijać i gościu, zadowolony. No i właśnie wbijamy teraz milion subskrypcji i uwaga, uwaga, na milion subskrypcji mogę złoty przycisk YouTube. Gdzie on będzie? Pewnie na szafce, znając życie. Mamy milion subów, odblokowujemy, tutaj mamy złoty przycisk. I zaraz w sumie gościu ma bilion, a przed sekundą miał milion subów. Wow, co? Co tu się wydarzyło właśnie? Ziomek w sekundę z jednego miliona ma bilion subów. O co tu chodzi? Przed chwilą miał dziewięćset tysięcy. Nie rozumiem, okej, chyba że tam były miliony, a nie zauważyłem. Ale dobra, myślę, żeby sobie jeszcze up kupić to, bo mnie to bardzo ciekawi. Jak wcześniej miałem miecz, co mogę teraz? Co my tutaj mamy? Kryształ, okej. To jest jakiś szybkości, o co tu chodzi? Jak ja to mogę używać? Pod jedynką. Ja szybciej biegam. Nie, no ta gra jest kozacka. Bardzo mi się aktualnie podoba. Za półtorej miliona teraz mogę coś jeszcze kupić. Ale myślę, żeby światło na początku jakieś kupić, bo ciemno, no i od razu lepiej. Tutaj sobie ulepszymy, żeby jeszcze więcej kasy zarabiać. Schody, schody. A co, drugie piętro? Ja mam drugie piętro. Dobra, ale to drugie piętro myślę, że na kolejnym odcinku sobie ulepszymy, jeżeli będziecie chcieli. Jeszcze bym sobie telewizorek ulepszył. O nie! Ziomek ma kryształ! Czy on chce mnie sabotażować? Mordo, zostaw mnie. Ja ci nic nie zrobiłem. Ja tylko tą złotą chcę tutaj sabotażować, bo no niestety no... Strasznie mi tu kurczę zalazła za skórę. Milion osiemset subów wbijamy. I o kurczę telewizor sobie kupujemy, chociaż ulepszamy, a chociaż ten już jest dowalony, no lepszy mi niepotrzebny. Co tu w życiu więcej chcieć niż taki telewizorek, komputer i milion osiemset subów. No i teraz to kurde, teraz tylko leżeć i tyle. Dobra, idziemy sobie jeszcze ulepszyć na szybko. O, to bym kupił, ciekawe co to będzie, więc chwilę zaczekajmy. Box sobie jeszcze ulepszę, okej. Nie wiem po co mi to, chyba do klimatu, żeby było. Fabryki jak widzicie już nie mogę niestety chyba ulepszać. Chyba na drugim piętrze będzie fabryka lepsza, żeby więcej kaski zarabiać. Zobaczymy co... Nie no, jeszcze nie. Jak będziecie chcieli następny odcinek, wtedy tu będziemy testować co to jest. Wszyscy mówili, że praca youtubera jest ciężka, to jest taki easy. Jak ja tu mam trzy miliony subów, kilka milionów z, y, dolarów w zaledwie dwadzieścia minut. Nie no, co tu ludzie gadają. Dobra, ulepszamy sobie tutaj pianki akustyczne. Nie no, teraz studio to, studio to jest dowalone. Jedyne co, tylko kolory ścian bym zmienił. No i dobra, czy stać nas? <laughs> Jeszcze nie stać nas, więc chwilę sobie tu wyczekam. W ogóle zauważyłem, że mam exclusive shop tutaj i możemy double subskrypcję, że podwójne suby zdobywać. Okej, ja tego nie widziałem, mogłem to na start kupić. Ale dobra, za cztery miliony subów upgrade'ujemy kompa, stanowisko dowalone, lepszego bym nie chciał mieć. Żebym takie w realu miał, to mi się gigantycznie cieszył. No i uzbieraliśmy półtorej miliona, co my tutaj będziemy mieli? Jakiś specjalny mieczyk, biorę go, jakaś katana. No i dobra, myślę, że tym akcentem zakończymy ten odcinek. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, zostawcie subskrypcję, dzwoneczek, piszcie komentarze i ja wam dziękuję serdecznie za oglądanie i siemano!